Rzucaj już tego k... i miejmy to z głowy.
Tygrysiasty wykonał rozkaz. I nagle było widoczne, jak cała moc napływa do jego ciała, jak gały jego z orbit i przeszedł transformację w coś, co trudno obrać w słowa.
Już wszystko widzę ku... Oje, nawet wasze emocje. Dlatego na wstępie powiem, że boję się pana Puchałka, a po drugie to prosiałkę jakiś podejrzany w ch... ochotę mu w... Ale nie chcę bad tripować, dlatego od razu przejdę do poszukiwań. W sumie już wiem, gdzie poszedł ten przymulony, bo widzę jego je mród w powietrzu, za mną.
No i banda d***ła w stronę tego Kłapoecha. Tymczasem Kłapoech siedział już od jakiegoś czasu przy swojej melinie i marudził jak zwykle, że aż k***i od tego k***a. No niestety, dzisiaj ludzie chyba mieli gorszy dzień, że nie udało mi się opchnąć tego skarbu, ale nie szkodzi, bo jutro też jest dzień i może ktoś mnie obsłuży bez wymiotowania. Muszę uważać, co jem, żeby mi też nie zaszkodziło jak tym wszystkim sprzedawcom. No i pier... ten smutas. Aż nagle zrespił.